W teatrze naszej psychiki, za kulisami codziennej świadomości, rozgrywa się dramat, o którego istnieniu często wolimy nie wiedzieć. Na tej ukrytej scenie główną rolę gra postać, którą Carl Gustav Jung, jeden z najgłębszych eksploratorów ludzkiej duszy, nazwał cieniem. To nie tyle antagonista w klasycznym rozumieniu, co raczej odrzucony, wyparty brat bliźniak naszej świadomej tożsamości, personi, którą prezentujemy światu. Narracja dominująca w kulturze popularnej, a nierzadko i w uproszczonych podejściach do samorozwoju, skłania nas do myślenia o sobie w kategoriach binarnych, jako o istotach dobrych, racjonalnych, spójnych. Ten wyidealizowany obraz samego siebie jest jednak fasadą, za którą kryje się wszystko to, co w procesie socjalizacji, wychowania i osobistych doświadczeń uznaliśmy za nieakceptowalne, wstydliwe, a nawet groźne. Ignorowanie tej mrocznej, lecz nieodłącznej części naszej istoty nie sprawia, że ona znika. Wręcz przeciwnie, im bardziej staramy się ją stłumić, tym potężniejszą i bardziej autonomiczną siłą się staje, rzutując swe deformujące światło na nasze relacje, wybory i najgłębsze lęki. Czyż nie jest paradoksem, że to, co usilnie spychamy w niebyt, zyskuje nad nami największą kontrolę, szepcząc z ukrycia dyrektywy, których źródła nie potrafimy zidentyfikować? Rozważania te zapraszają do podróży w głąb, do konfrontacji z tym, co ukryte, by zrozumieć, jak cień kształtuje nasze życie i dlaczego jego integracja, choć bolesna, jest kluczem do autentyczności i pełni. Pojęcie cienia, choć spopularyzowane przez Junga, ma swoje korzenie w znacznie starszych tradycjach filozoficznych i religijnych, które od wieków zmagały się z problemem dwoistości ludzkiej natury. Od manichejskiego podziału na światło i ciemność, przez chrześcijańską koncepcję grzechu pierworodnego, aż po filozoficzne rozważania nad naturą zła, ludzkość od zawsze intuicyjnie wyczuwała istnienie tej drugiej strony. Jung jednak nadał temu zjawisku precyzyjny, psychologiczny wymiar, umieszczając je w strukturze indywidualnej i zbiorowej nieświadomości. Cień nie jest złem wcielonym per se, jest raczej repozytorium wszystkiego, co jednostka odrzuca jako niezgodne z jej ideałem ja lub z normami społecznymi. Mogą to być tak zwane negatywne cechy, jak egoizm, agresja, lenistwo, ale także, co zaskakujące, cechy pozytywne, ukryte talenty, wrażliwość, asertywność, jeśli w danym środowisku były one piętnowane lub nieakceptowane. Ewolucja tego konceptu, od mitycznych personifikacji mroku po psychologiczną kategorię, pokazuje uniwersalną potrzebę człowieka do zrozumienia i nazwania tych aspektów siebie, które wydają się obce i niepokojące. Wczesne koncepcje psychologiczne, jak freudowskie I G, również dotykały sfery popędów i wypartych treści, jednak jungowska koncepcja cienia jest szersza, obejmując nie tylko to, co prymitywne, ale i to, co nierozwinięte lub stłumione w procesie adaptacji do świata zewnętrznego. Czy zatem historia ludzkiej myśli nie jest w pewnym sensie kroniką zmagań z cieniem, próbą jego oswojenia, nazwania i zrozumienia jego wpływu na jednostkę i społeczeństwo?
Formowanie się cienia rozpoczyna się we wczesnym dzieciństwie, w interakcji z otoczeniem, rodziną, rówieśnikami, kulturą. Dziecko, dążąc do akceptacji i miłości, uczy się, które jego zachowania i cechy są nagradzane, a które karane lub ignorowane. Te drugie stopniowo spychane są do nieświadomości, tworząc zaczątek cienia. Proces ten, choć naturalny i do pewnego stopnia nieunikniony w kształtowaniu persony społecznej maski, którą nosimy, może prowadzić do głębokiego rozszczepienia psychiki, jeśli jest zbyt jednostronny lub rygorystyczny. Wyobraźmy sobie kulturę, która ceni jedynie siłę i racjonalność, a piętnuje wrażliwość, intuicję. Osoby wychowane w takim środowisku mogą wyprzeć te aspekty siebie, uznając je za słabość, co w konsekwencji prowadzi do zubożenia ich wewnętrznego świata i trudności w budowaniu głębokich relacji. Dynamika ukryta za tym procesem polega na tym, że im silniej identyfikujemy się z naszą personą, tym gęstszy i mroczniejszy staje się nasz cień. To, co odrzucone, nie znika, lecz żyje własnym życiem w nieświadomości, kumulując energię i domagając się uwagi, często w destrukcyjny sposób. Cień, choć niewidoczny dla świadomego ja, nieustannie manifestuje się w naszym życiu, najczęściej poprzez mechanizm projekcji. Polega on na nieświadomym przypisywaniu innym ludziom tych cech, których nie akceptujemy w sobie. Irracjonalna niechęć do kogoś, przesadna krytyka czy idealizacja to często sygnały, że mamy do czynienia z projekcją własnego cienia. Ktoś, kto nie potrafi przyznać się do własnej zawiści, będzie ją dostrzegał i potępiał u innych. Ktoś, kto stłumił własną potrzebę bycia w centrum uwagi, będzie drażniony przez osoby ekstrawertyczne. Te projekcje nie tylko zniekształcają nasz odbiór rzeczywistości i zatruwają relacje, ale także uniemożliwiają nam zobaczenie prawdy o sobie. Cień może również sabotować nasze wysiłki i cele. Niewyjaśnione napady lęku, prokrastynacja, autoagresywne zachowania to często działania cienia, który w ten sposób próbuje zwrócić na siebie uwagę, domagając się integracji. Czyż nie zdarza nam się podejmować decyzji, które na dłuższą metę okazują się szkodliwe, jakby jakaś niewidzialna siła kierowała naszymi krokami wbrew naszej woli? To właśnie cień, działając z ukrycia, może pociągać za sznurki naszej psychiki, czyniąc nas marionetkami własnych, nieuświadomionych kompleksów. Jak więc cień, ta ukryta część nas, tak skutecznie maskuje swoją obecność, sprawiając, że jego wpływ wydaje się naturalny lub nieunikniony? Jednym z kluczowych mechanizmów jest internalizacja norm społecznych i rodzinnych, które stają się naszym wewnętrznym cenzorem. Od najmłodszych lat uczymy się, co jest dobre, a co złe, co wypada, a czego nie wolno. Te zasady, początkowo zewnętrzne, z czasem stają się częścią naszej struktury psychicznej, tworząc superego, które bezwzględnie ocenia nasze myśli, uczucia i zachowania.
Wszystko, co nie mieści się w zaakceptowanym kanonie, jest automatycznie spychane do cienia, a sam proces represji staje się tak nawykowy, że przestajemy go zauważać. Uznajemy za naturalne, że pewnych rzeczy się nie robi, pewnych myśli się nie myśli, a pewnych uczuć się nie czuje. Kontekst kulturowy odgrywa tu niebagatelną rolę, to, co w jednej kulturze jest cenioną cnotą, w innej może być uznane za wadę i trafić do cienia. Pomyślmy o społeczeństwach patriarchalnych, gdzie wrażliwość i emocjonalność u mężczyzn były tłumione jako niemęskie, podczas gdy w innych kręgach kulturowych mogły być postrzegane jako siła. Dynamika ukryta, która podtrzymuje tę iluzję naturalności, opiera się na lęku przed odrzuceniem i potrzebie przynależności. Aby być akceptowanym przez grupę, rodzinę, społeczność, naród, jednostka musi dostosować się do jej norm. Odrzucenie pewnych aspektów siebie staje się ceną za przynależność. Z czasem zapominamy, że dokonaliśmy tego wyboru, a wyparte cechy zaczynają wydawać się nam obce, wręcz wrogie. Kiedy spotykamy kogoś, kto manifestuje te cechy, nasza reakcja jest często silnie emocjonalna, gniew, pogarda, lęk, co jest mechanizmem obronnym ego, próbującego utrzymać spójność swojego wyidealizowanego obrazu. Ten mechanizm projekcji sprawia, że cień wydaje się być na zewnątrz, w innych ludziach lub grupach, a nasze negatywne reakcje na nich postrzegamy jako naturalną odpowiedź na ich złe cechy. W rzeczywistości reagujemy na odbicie własnego, niechcianego cienia. Ilustratywnym przypadkiem może być osoba wychowana w rodzinie, gdzie sukces mierzono wyłącznie osiągnięciami materialnymi, a wszelkie artystyczne czy duchowe dążenia były deprecjonowane jako niepraktyczne. Taka osoba może w dorosłym życiu odczuwać niechęć do artystów, postrzegając ich jako leniwych i nieodpowiedzialnych, nie zdając sobie sprawy, że tłumi w ten sposób własne, niespełnione twórcze potrzeby. Jej krytycyzm będzie jej się wydawał naturalną i racjonalną oceną, a nie przejawem działania wypartego cienia. Co więcej, narkulturowe często wzmacniają tę iluzję nieuchronności pewnych negatywnych zjawisk, które w istocie są manifestacją zbiorowego cienia. Mity o wrodzonej agresji pewnych grup, stereotypy narodowe czy rasowe, usprawiedliwienia dla nierówności społecznych, wszystko to może służyć jako wygodne alibi, by nie konfrontować się z odpowiedzialnością za własne i zbiorowe wybory. Cień zbiorowy, jak go opisywał Jung, to suma wszystkich indywidualnych cieni w danej społeczności, która może przejawiać się w postaci masowej histerii, kozłów ofiarnych czy destrukcyjnych ideologii. Kiedy społeczeństwo jako całość odrzuca pewne prawdy o sobie, na przykład o swojej historii kolonialnej, przemocy czy niesprawiedliwości, te wyparte treści nie znikają, lecz kumulują się w zbiorowym cieniu, gotowe wybuchnąć w najmniej oczekiwanym momencie. Proces ten jest często wspierany przez media i systemy edukacji, które utrwalają uproszczone, jednostronne nar, czyniąc alternatywne perspektywy nienaturalnymi lub niebezpiecznymi. W ten sposób cień, zarówno indywidualny, jak i zbiorowy, zyskuje pozory obiektywnej rzeczywistości, a jego destrukcyjne działanie postrzegane jest jako nieunikniony bieg rzeczy, a nie konsekwencja unikania konfrontacji z prawdą. Wpływ nieuświadomionego cienia na autonomię indywidualną i zbiorową jest fundamentalny i często druzgocący.
Na poziomie jednostki, cień ogranicza naszą wolność wyboru, czyniąc nas podatnymi na kompulsywne zachowania, irracjonalne lęki i samospełniające się przepowiednie. Kiedy nie znamy motywów ukrytych w naszym cieniu, stajemy się więźniami wzorców, które powtarzamy wbrew naszej świadomej woli. Wyobraźmy sobie osobę, która w dzieciństwie doświadczyła odrzucenia i wyparła swoją potrzebę bliskości, zastępując ją nadmierną niezależnością. W dorosłym życiu może ona nieświadomie sabotować intymne relacje, odpychając partnerów, którzy oferują jej bliskość, której rzekomo nie potrzebuje. Jej cień, zawierający zranione dziecko pragnące miłości, będzie kierował jej zachowaniem w sposób, który potwierdzi jej pierwotne przekonanie o byciu niegodną miłości. Czy to nie jest tragiczna utrata autonomii, gdy nasze życie kształtowane jest przez niewidzialne siły, których istnienia nawet nie podejrzewamy? Nasze wybory zawodowe, partnerzy życiowi, a nawet codzienne decyzje mogą być skażone wpływem cienia, prowadząc do poczucia niespełnienia, frustracji i braku autentyczności. Dynamika ukryta tego procesu polega na tym, że cień, jako autonomiczny kompleks psychiczny, dąży do ekspresji. Im bardziej jest tłumiony, tym bardziej prymitywne i niekontrolowane formy przybiera jego manifestacja. Może to być nagły wybuch gniewu, który niszczy ważną relację, seria przypadkowych niepowodzeń, które uniemożliwiają osiągnięcie celu, czy chroniczne choroby psychosomatyczne, będące wyrazem wewnętrznego konfliktu. Utrata autonomii staje się szczególnie widoczna w sytuacjach kryzysowych, kiedy mechanizmy obronne ego słabną, a cień z całą mocą wdziera się do świadomości. Przypadek ilustratywny to historia człowieka sukcesu, który przez lata budował wizerunek silnego i niezależnego, tłumiąc wszelkie oznaki słabości. W obliczu porażki zawodowej jego starannie konstruowana persona rozpada się, a z cienia wyłaniają się wszystkie wyparte lęki, poczucie niższości i skrywana agresja, prowadząc go do depresji lub zachowań autodestrukcyjnych. Jego autonomia została zredukowana do reagowania na dyktat nieświadomych sił. Na poziomie zbiorowym, nieuświadomiony cień może prowadzić do katastrofalnych konsekwencji, podważając fundamenty demokracji i pokojowego współistnienia. Kiedy grupa, naród, społeczność religijna, partia polityczna projektuje swój cień na inną grupę, tworzy się figura kozła ofiarnego. Oni stają się uosobieniem wszystkiego, czego my w sobie nie akceptujemy: chciwości, lenistwa, agresji, niemoralności. Taka projekcja usprawiedliwia dyskryminację, przemoc, a nawet ludobójstwo. Historia dwudziestego wieku dostarcza przerażających przykładów działania zbiorowego cienia od nazistowskich Niemiec po Rwandę. Dynamika ta jest niezwykle trudna do przełamania, ponieważ opiera się na silnych emocjach i poczuciu moralnej wyższości. Członkowie grupy, projektując swój cień, czują się usprawiedliwieni w swoich działaniach, a wszelkie głosy rozsądku są zagłuszane jako zdrada lub słabość. Autonomia zbiorowa zostaje zredukowana do ślepego podążania za charyzmatycznym liderem, który potrafi zręcznie manipulować zbiorowym cieniem, lub do biernego uczestnictwa w destrukcyjnych procesach.
Czyż współczesne zjawiska polaryzacji społecznej, mowy nienawiści w internecie i rosnącego populizmu nie są kolejnymi manifestacjami nieprzepracowanego zbiorowego cienia, który zagraża naszej zdolności do racjonalnego dialogu i wspólnego działania na rzecz dobra wspólnego? Zdolność do krytycznego myślenia i empatycznego rozumienia innego zostaje zastąpiona przez prymitywne reakcje stadne, co stanowi bezpośrednie zagrożenie dla autonomii zarówno jednostek, jak i całych społeczeństw. Przejdźmy teraz do kluczowego pytania. Jak możemy deszyfrować i ostatecznie demontować destrukcyjne wpływy naszego cienia, aby odzyskać utraconą autonomię i dążyć do pełni? Proces ten, nazywany przez Junga integracją cienia, jest sercem procesu indywiduacji, stawania się w pełni sobą, niepodzielną jednostką. Kontekst tego zadania jest jasny. Wymaga ono odwagi, uczciwości wobec siebie i gotowości do konfrontacji z tym, co niewygodne i bolesne. Nie chodzi o wyeliminowanie cienia, bo jest on nieodłączną częścią naszej psychiki, ale o jego świadome rozpoznanie, zrozumienie i włączenie do całości osobowości. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie samego faktu istnienia cienia i jego potencjalnego wpływu na nasze życie. To wymaga zerwania z iluzją bycia tylko dobrym i przyznania, że w każdym z nas drzemią również mroczniejsze aspekty. Analiza snów, w których cień często pojawia się pod postacią mrocznych, przerażających lub odpychających figur, może być cennym źródłem informacji. Podobnie, zwracanie uwagi na nasze silne reakcje emocjonalne na innych ludzi, kogo potępiamy, kogo idealizujemy, kto nas irytuje, może wskazać na obszary, gdzie dokonujemy projekcji. Ukryta dynamika tego procesu transformacji polega na stopniowym wycoprojekcji i przyjmowaniu odpowiedzialności za własne, dotychczas odrzucane cechy. Kiedy zdamy sobie sprawę, że to, co tak bardzo drażni nas w innych, jest w rzeczywistości naszym własnym, niechcianym cieniem, otwieramy drzwi do głębszego samopoznania. To bolesne, bo burzy nasz wyidealizowany obraz siebie, ale jednocześnie uwalniające, bo pozwala odzyskać energię psychiczną uwięzioną w cieniu. Jung podkreślał, że w cieniu kryje się nie tylko to, co negatywne, ale także złoto, stłumione talenty, kreatywność, witalność. Integracja cienia oznacza więc nie tylko konfrontację z naszymi wadami, ale także odkrycie naszych ukrytych zasobów. Ilustratywnym przypadkiem może być osoba niezwykle krytyczna i osądzająca innych, która w procesie terapii odkrywa, że jej surowość jest maską dla głęboko ukrytego lęku przed własną niedoskonałością i pragnieniem bycia perfekcyjną. Uznając i akceptując własną wrażliwość i prawo do popełniania błędów, staje się bardziej tolerancyjna wobec siebie i innych, a jej relacje zyskują na głębi i autentyczności. Energia, którą wcześniej zużywała na krytykowanie, może teraz zostać skierowana na bardziej konstruktywne cele. Strategie praktyczne obejmują szeroki wachlarz działań. Psychoterapia, szczególnie w nurtach analitycznych i psychodynamicznych, oferuje bezpieczną przestrzeń do eksploracji nieświadomych treści. Prowadzenie dziennika, w którym notujemy sny, fantazje, silne emocje i trudne sytuacje, może pomóc w tropieniu przejawów cienia. Twórczość artystyczna, malarstwo, pisanie, muzyka, taniec jest potężnym narzędziem do wyrażania, integrowania treści cienistych w sposób symboliczny i niebezpośredni. Medytacja i praktyki uważności mogą zwiększyć naszą zdolność do obserwowania własnych myśli, uczuć bez oceniania, co ułatwia dostrzeżenie subtelnych wpływów cienia.
Kluczowe jest również rozwijanie współczucia dla siebie, zrozumienie, że cień jest częścią ludzkiej kondycji, a nie powodem do wstydu. Na poziomie zbiorowym, integracja cienia wymaga uczciwego spojrzenia na historię, przyznania się do błędów i krzywd oraz budowania kultury dialogu i wzajemnego szacunku, która pozwala na wyrażanie różnorodnych perspektyw bez lęku przed potępieniem. To proces długotrwały i wymagający, ale niezbędny do budowania zdrowszych i bardziej świadomych społeczeństw. Czyż technologia, na przykład wirtualna rzeczywistość, nie mogłaby w przyszłości służyć jako narzędzie do bezpiecznego konfrontowania się z archetypowymi aspektami cienia, tworząc kontrolowane scenariusze do przepracowywania projekcji? Konieczność zmierzenia się z cieniem nie jest jedynie postulatem psychologicznym, ale egzystencjalnym imperatywem dla każdego, kto pragnie żyć w pełni i autentycznie. Unikanie tej konfrontacji, choć pozornie łatwiejsze, prowadzi do stagnacji, poczucia pustki i bycia zakładnikiem nieświadomych sił. Świat, w którym żyjemy, pełen jest przejawów nieprzepracowanego cienia od indywidualnych dramatów po globalne konflikty. W dobie, gdy ludzkość dysponuje technologiami ogromnej mocy destrukcyjnej, ignorowanie mrocznej strony naszej natury staje się nie tylko kwestią osobistego dobrostanu, ale wręcz warunkiem przetrwania gatunku. Biologicznie jesteśmy wyposażeni w instynkty i popędy, które w dawnych czasach zapewniały przetrwanie, ale we współczesnym świecie, jeśli nie zostaną uświadomione i zintegrowane, mogą prowadzić do katastrofy. Pomyślmy o plemiennej mentalności my kontra oni, która kiedyś chroniła małe grupy, a dziś, w zglobalizowanym świecie, po nacjonalizmy i wojny. Czyż nie jest to przejaw atawistycznego cienia, który nie został dostosowany do nowych realiów? Integracja cienia nie oznacza pobłażania naszym destrukcyjnym impulsom, ale raczej ich zrozumienie, oswojenie i transformację w siłę twórczą lub przynajmniej neutralizację ich negatywnego wpływu poprzez świadomy wybór etycznego postępowania. Podróż w głąb siebie, ku ciemnym zakamarkom własnej psychiki, jest bez wątpienia wyprawą trudną i najeżoną niebezpieczeństwami. Wymaga odwagi, by spojrzeć w lustro i zobaczyć tam nie tylko to, co chcielibyśmy widzieć, ale całą, często niewygodną, prawdę. Jednak to właśnie w tej konfrontacji, w tym bolesnym procesie uznawania i integrowania cienia, leży klucz do prawdziwej wolności i pełni. Kiedy przestajemy walczyć z częścią siebie, a zaczynamy ją rozumieć i akceptować, odzyskujemy ogromne pokłady energii, które wcześniej były marnowane na represję i projekcje. Stajemy się bardziej spójni, autentyczni i zdolni do budowania głębszych, bardziej prawdziwych relacji z innymi. Znika przymus bycia kimś, kim nie jesteśmy, a pojawia się przestrzeń na bycie sobą z całym bogactwem światła i cienia. To nie jest jednorazowe osiągnięcie, ale proces trwający całe życie, nieustanne balansowanie między świadomością a nieświadomością, personą a cieniem. Jak alchemiki, którzy dążyli do przemiany ołowiu w złoto, tak my, poprzez pracę z cieniem, możemy przekształcić nasze najmroczniejsze aspekty w źródło siły, mądrości i kreatywności. Ostatecznie, ścieżka integracji cienia to droga ku większej całości, nie tylko indywidualnej, ale i zbiorowej.
Społeczeństwo złożone z jednostek bardziej świadomych własnego cienia jest społeczeństwem mniej podatnym na manipulacje, mniej skłonnym do szukania kozłów ofiarnych i bardziej zdolnym do rozwiązywania konfliktów w sposób konstruktywny. To wizja ambitna, być może utopijna, ale czyż nie warto do niej dążyć? Każdy krok w kierunku poznania i zintegrowania własnego cienia jest krokiem w kierunku bardziej świadomego i odpowiedzialnego człowieczeństwa. Zapalenie światła w piwnicy własnej psychiki, jak metaforycznie ujął to Jung, nie tylko rozprasza mroki, ale także pozwala odkryć skarby, o których istnieniu nie mieliśmy pojęcia. To zaproszenie do podróży, która, choć wymagająca, oferuje największą z możliwych nagród, odnalezienie siebie w całej pełni i staniecie się tym, kim naprawdę jesteśmy, a nie tylko tym, kim nauczono nas być lub kim boimy się być. W tej podróży nie chodzi o perfekcję, ale o całość. Nie o wyeliminowanie mroku, ale o jego zrozumienie i włączenie w bogatszą, bardziej złożoną i ostatecznie bardziej ludzką tożsamość.